Który wygrali 5-0, jakoś zmienił wasze nastawienie, no bo wiadomo, że wcześniej grali bardzo słabo. Jak teraz przed tym meczem się zapatrujecie na to spotkanie?
Witam. No przede wszystkim na pewno to Wisłę podbudowało. Nie wiem, ile meczów z rzędu przegrali, 5, 6, nie liczyłem, ale zwycięstwo nad Pogonią na pewno dodało im skrzydeł i przyjadą tutaj podbudowani. Ale my nie możemy się obawiać Wisły. My musimy zagrać swoje i gramy przed własną publicznością, więc myślę, że nie może być z tym problemu i musimy wyciągnąć wnioski z poprzedniego spotkania z Wisłą, kiedy mogliśmy to spotkanie wygrać dosyć wysoko, a skończyło się podziałem punktów.
Kolejne pytanie?
Dziękuję.
Nie. Jest, jest.
Marcin z Legia.net. Bartek, przede wszystkim pytanie, czy zagrasz, tak? Jak czujesz, czy zagrasz, czy ty, czy Łukasz Broś, jak jesteście ustawieni na treningach?
Po mnie chyba będzie pan trener, więc to chyba jest pytanie do trenera. Nie wiem, zobaczymy dzisiaj na treningu. Ja nie chcę mówić o tym, kto będzie grał. Myślę, że zarówno Łukasz, jak i ja jesteśmy przygotowani do tego, żeby grać w pierwszym składzie. Dziś na treningu się dowiemy. A nie wiem, to nie moja kompetencja, żeby wchodzić tutaj, kto będzie grał. Ja jestem gotowy i mam nadzieję, że to ja zagram.
Bartek, czego najbardziej możecie się obawiać, jeżeli chodzi o Wisłę? Indywidualności zespołu? Czy może ta wygrana z Pogonią była wypadkiem przy pracy i tak naprawdę po 5 porażkach tutaj nic złego się Legii nie zdarzy?
To znaczy myślę, że na pewno Wisła jest uzależniona od Pawła Brożka. Jak widzimy, kiedy Paweł nie strzelał, to Wisła też nie funkcjonowała dobrze. Ostatnio strzelił hat-tricka, Wisła wygrała 5-0, więc na pewno to on jest najgroźniejszą postacią z przodu, która będzie zagrażać naszej bramki. I myślę, że nie możemy się skupiać też na jednym zawodniku, bo na pewno każdy gracz Wisły potrafi grać i potrafi zrobić różnicę, więc myślę, że musimy się skupić na całym zespołem.
Są jeszcze jakieś pytania? Jest.
Janek Kałucki, Polskie Radio. Ja mam pytanie, a powiedz, jaka w ogóle panuje taka atmosfera w szatni? Czy już czujecie, że to mistrzostwo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo blisko?
No myślę, że czujemy, że to mistrzostwo jest bardzo blisko już od wtedy, kiedy zaczęła się grupa mistrzowska i każdy z nas zdaje sobie sprawę, że mamy dosyć sporą przewagę nad Lechem, ale poprzez podział punktów ta przewaga może być za chwilę tak mała, że może nam nie wystarczyć, więc musimy być skoncentrowani na każdy mecz i każdy z nas wie o tym, że to mistrzostwo jest blisko, ale wie, że zarazem jest daleko, więc musimy być cały czas skoncentrowani, bo jeden mały błąd może zaważyć na tym, że po prostu damy niepotrzebnie nadzieję przeciwnikom.
Jeśli nie ma więcej pytań, za chwilę druga część konferencji z trenerem Darkiem.
Dziękuję.
Dziękujemy.